Nowy sezon tygodnika Wstęp Wolny z Kulturą wypełnimy jeszcze trochę wakacyjnymi, lekkimi tematami, bo zaczniemy od zmierzenia temperatury serialowej gorączki, która opanowała świat i Polskę.
Ludzie w tej chwili dzielą się na dwie kategorie, na tych, którzy oglądają seriale i na tych, którzy się do tego nie przyznają.
Zaprosimy na spotkanie z wielką damą polskiej sceny teatralnej i filmu, Barbarą Krafftówną.
Weźmiecie?
Czemu nie?
Hasło do istnienia jest do przodu, a nie do tyłu.
Odwiedzimy teatry muzyczne przygotowujące się do najnowszych premier i zapytamy o to, skąd niezwykła popularność musicalu w Polsce.
To jest taki teatr bardzo przyjazny ludziom.
Razem z Państwem weźmiemy lekcję tańca współczesnego w ramach międzynarodowych warsztatów Dancing Poznań.
Co roku jest coraz więcej takich uczestników, którzy ani nie wstydzą się swojego ciała, ani właśnie swoich umiejętności.
Po wakacjach zaprosimy Państwa na gorące premiery filmowe września.
Querida Antía, voy a contarte todo lo que no tuve ocasión de contarte.
Zaprosimy Państwa do odwiedzania zabytków kultury w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, które zaczynają się we wrześniu.
Odnajdziemy je w zakamarkach strychów i piwnic.
Twórcy wielkich produkcji fabularnych mają się czego bać, bo ich widzowie bardzo chętnie i coraz częściej przerzucają się na seriale, a twórcy stają się niezależni od wielkich kanałów telewizyjnych. Zdarza się, że potrafią włożyć wielkie pieniądze w oryginalny scenariusz i stworzyć filmy, które są początkowo dostępne tylko w sieci. Tak było w wypadku Kevina Spacey, który stał się producentem i aktorem odgrywającym główną rolę w legendarnym już serialu House of Cards.
Zamiast dwóch godzin w kinie, kilka godzin przed telewizorem lub ekranem komputera i wspaniale zrealizowana historia. Seriale i sitcomy są popularne od lat, ale dopiero niedawno nastała moda na oglądanie, a wręcz pochłanianie dziesiątek tytułów naraz.
Ludzie w tej chwili dzielą się na dwie kategorie, na tych, którzy oglądają seriale i na tych, którzy się do tego nie przyznają. Jeżeli weźmiemy pod uwagę Stany Zjednoczone, to seriale są najciekawszym, co można w tym kraju spotkać. Na pewno jest to ciekawsze od tak zwanego kina hollywoodzkiego. Można te seriale obejrzeć albo w odstępach tygodniowych, albo tak jak Netflix wypuścił w pewnym momencie House of Cards, cały serial od razu.
Co obecnie się ogląda? Najciekawszy tytuł ostatnich tygodni to wyprodukowany przez Netflix serial Stranger Things.
This is Hawkins.
Oto w prowincjonalnym amerykańskim miasteczku znika chłopiec, którego matka, w tej roli Winona Ryder, porusza całą okolicę, aby znaleźć syna.
One of the worst things was when an owl attacked Eleanor Gillespie's head because it thought that her hair was a nest.
Dziecko najprawdopodobniej porwało niezidentyfikowane coś, dziwny stwór, który pojawia się już na początku serii. W poszukiwanie chłopca angażuje się cała okolica, a sytuacja jest coraz bardziej nieprawdopodobna.
ninety-nine out of a hundred times, kid goes missing, kid is with a parent or with
Twórcami serialu są bracia Matt i Ross Duffer, którzy dorastali w latach osiemdziesiątych. Nic więc dziwnego, że w filmie pojawiają się sceny rodem z kultowego E T Stevena Spielberga. Pełno tu przedmiotów z amerykańskich domów lat osiemdziesiątych i tęsknota za czasami, które także w Polsce miały swój wyraźny klimat. Serial w ciągu szesnastu dni od premiery obejrzało ponad osiem milionów widzów. Jest tak klimatyczny i wciągający, że nawet aktorzy serialu bywają nim lekko przestraszeni. To bez wątpienia zasługa znakomitych scenarzystów.
To, co wydaje mi się najważniejsze, to scenarzyści. Oczywiście, że przychodzą do seriali bardzo dobrzy reżyserzy. Scenarzysta w gruncie rzeczy yy, i właśnie ci nadzorujący decydują o wizji całego serialu, nie reżyser. Współczesne seriale zastąpiły dziewiętnastowieczną powieść.
Maybe Will saw something I shouldn't.
E, to znaczy one są przede wszystkim opowieściami. Sagi, e, wielu bohaterów, wiele wątków. E, to nam się podoba. My jesteśmy stęsknieni za opowieściami. Czy one będą na poziomie e, Harlekina, czy na poziomie właśnie takiego serialu, to jest oczywiście to znowu konkretna grupa odbiorców.
W Stanach Zjednoczonych trwa dobry czas dla seriali, także dla ich kontynuacji. Fani kultowego amerykańskiego serialu Twin Peaks mogą już odliczać dni do premiery nowych odcinków wznowionego dzieła Davida Lyncha. Praca na planie już się zakończyła. W pierwszej połowie dwa tysiące siedemnastego roku, najpewniej wiosną, serial będzie gotowy do emisji. A co w Polsce? W scenariuszach oryginalnych prym wiedzie Telewizja Polska, która produkuje seriale ponadczasowe, angażując do nich najlepszych twórców. Trwają zdjęcia do serialu Morowe Panny, który ma być, mówiąc w skrócie, damską wersją kasowego Czasu Honoru i opowiadać o kobietach tworzących polski ruch oporu podczas drugiej wojny światowej. Premierę serialu zaplanowano na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku.
Czy ktoś tu jest?
Wcześniej, bo już od drugiego września, widzowie Telewizji Polskiej będą mogli oglądać jeden z najbardziej oczekiwanych seriali ostatnich miesięcy, Artystów, w reżyserii znanych ze scen teatralnych Moniki Strzępki i Pawła Demirskiego.
Niech mu pani nie mówi o wynikach tej kontroli przed premierą.
Duet, reżyser, scenarzysta tym razem sprawdza się w serialu telewizyjnym.
Bo ja mam takie pytanie, czy ja w tym śnie to będę?
Planuje pan zwolnienia?
Proszę nie histeryzować.
Temat jest na pewno obiecujący, ponieważ lubimy oglądać seriale o artystach. Na pewno mamy dobrych twórców związanych co prawda z teatrem. Mam nadzieję, że będzie to serial bardzo udany. Zresztą pierwsze głosy, które do mnie docierają, to właśnie potwierdzają.
Pan to czytał?
Taką odwagą wykraczania poza bezpieczną, wydawałoby się z tej perspektywy, scenę teatralną czy plan filmowy, przed laty wykazała się wielka aktorka, obdarzona ogromnym wdziękiem, urodą i poczuciem humoru, Barbara Krafftówna. W latach sześćdziesiątych była wielką gwiazdą cyklu telewizyjnego Kabaret Starszych Panów.
Artyści tej klasy to już niestety rzadkość, dlatego Barbarę Krafftównę trzeba i należy jeść garściami. Mimo siedemdziesięciu lat od debiutu scenicznego ma wielką pogodę ducha i ochotę na nowe wyzwania artystyczne.
A pan Gustlik to chciałabym wiedzieć, jaki ma fach.
Honorata z Czterech Pancernych i Psa i wielka gwiazda kabaretu Starszych Panów zgodziła się na ekskluzywny wywiad specjalnie dla widzów Wstępu Wolnego z Kulturą.
Weźmiecie?
Czemu nie?
Artystka w roku swojego jubileuszu promuje w Polsce książkę autorstwa Remigiusza Grzeli Krafftówna w krainie czarów, która jest wyjątkowo intymną opowieścią o życiu tej niezwykłej artystki. Barbara Krafftówna nie zwalnia tempa.
Hasło do istnienia jest do przodu, a nie do tyłu. Dla wszystkich. Dla starych tym bardziej to hasło jest dosyć ostrym wyzwaniem. A nowe mózgi, nowy styl, trzeba dorównać kroku.
Dzień dobry. Jakiej gliny, proszę pani, szamotowej czy... My z przyjacielem gliny nie prowadzimy. To nieporozumienie.
Z całego wachlarza ról, zarówno teatralnych, jak i filmowych, Barbara Krafftówna z największą przyjemnością opowiada o kabarecie Starszych Panów.
Jak przebieramy w biżuterii i nie wiemy, na co się zdecydować, to to, co jest prawdziwym cmesem, jakimś rzeczywiście dziełem sztuki, to oczywiście to, że, że przerzucamy, grzebiemy w puzderku z biżutami, to jednak ten główny, brylantowy jakiś przedmiot bezcenny zawsze jest na pierwszym miejscu. Tak też y, twórczość Wasowskiego i Przybory jest bezapelacyjnie twórczością, brylantową twórczością w naszej kulturze.
Myśmy dużo rozmawiali o kabarecie i dlaczego jakby on jest nie do powtórzenia, to znaczy młodzi artyści mierzą się z kabaretem starszych panów, nowe pokolenia, ale nie osiągają tego, tego poziomu jakiegoś mistrzostwa i uroku, jaki był w kabarecie. I myślę, że pani Barbara bardzo to dobrze zdiagnozowała, dlatego że Oni byli z tej epoki przedwojennej, która była epoką do dobrych manier, pewnej elegancji formy, jaką się zachowywało na, zew- na zewnątrz, prawda? Nie wynosi się z, z domu kłopotów, wychodzi się do ludzi z uśmiechem, w świecie jakiejś też inteligencji, arystokracji i tak dalej. I potem, kiedy ten kabaret powstał w P R L u, właściwie była ta tęsknota u pewnego pokolenia za tamtym czasem.
Aktorka sama o sobie mówi, że jest obecnie osobą bardzo zajętą. Nie ma czasu na śledzenie nowości w polskich teatrach, ale marzy jej się, by polscy artyści odzyskali dawną wolność twórczą i polot.
Żeby powstały, rodziły się tak, takie formy, powiedzmy, yy, może nie identyczne, ale nazwijmy wysoce artystyczne, a nie tylko rynkowe, yy, czy też yy, podganiane modą jakąś. Jednak myśmy i widownia bardzo jest w wielu wypadkach bardzo uważna i bardzo krytyczna.
No i czemuś Honoratko w bezpiecznym miejscu nie została?
Ja wiedziałam, że do czołgu mój Gustlik wróci.
Dla niektórych jest to zaskoczenie, dla niektórych coś zupełnie naturalnego. Polscy widzowie coraz chętniej wybierają teatr muzyczny i musical. W teatrze w Gdyni trwają ostatnie przygotowania przed premierą Dzwonnika z Notre Dame. Notre Dame de Paris Musical, który szesnaście lat temu miał swoją premierę, po raz pierwszy zagości na polskich deskach. A my spróbujemy przyjrzeć się fenomenowi musicalu i popularności tego gatunku, który staje się coraz bardziej powszechny w Polsce i teatrach.
Ostatnie lata ciężkiej pracy głównych muzycznych scen w Polsce, Teatru Roma w Warszawie, Teatru w Gdyni, wrocławskiego Kapitolu, czy scen najnowszych, jak na przykład krakowskie Varieté, dały awans polskiemu musicalowi do pierwszej teatralnej ligi. Nie mamy się czego wstydzić, teatry coraz odważniej sięgają po tytuły dotychczas zarezerwowane wyłącznie dla Broadwayu, dodając do nich własny, artystyczny sznyt.
Powodzenie muzykali polega na tym, że naturalną potrzebą człowieka jest sztuka. To, co się stało teraz, to, że, że mamy taką formę muzykalu, która jakby jednoczy w sobie y, możliwość muzykali różnych gatunków, prawda? I, i mu-, muzycznych, i, i różnorodności tych gatunków, y, estetyk muzycznych, ale również i, i, i tańca. I to ludzi wciąga. To jest taki, taki teatr bardzo przyjazny ludziom.
Ten gatunek wymaga wszystkiego, co się nazywa bycie aktorem, człowiekiem, który daje pełny luz tak zwanego przyzwolenia na to, żeby się zakochać w tym, co jest zjawiskiem teatralnym, dającym nam radość, wesele i pójście do domu z uśmiechem na twarzy.
Kasowym i artystycznym sukcesem ubiegłego roku była warszawska Mamma Mia z Teatru Roma. Okazuje się, że ABBA i jej muzyka wciąż ma stałą rzeszę wielbicieli. Czy ktoś powtórzy ten frekwencyjny sukces w tym roku? Pierwszą premierą największego teatru muzycznego w Gdyni będzie Notre Dame de Paris, kasowy hit, którego premierę zaplanowano już dziewiątego września.
O Notre Dame de Paris walczyło się w, w Polsce bardzo, bardzo długo. Wreszcie się udało i no niedługo, niedługo będziemy świadkami takiej w Europie Środkowo-Wschodniej prapremiery w teatrze po raz pierwszy, po raz pierwszy na świecie z żywą muzyką w orkiestronie, w, w kanale. No także ja cieszę się, że, że, że no jesteśmy takim, no takim już równorzędnym partnerem, jesteśmy takimi twórcami teatru muzycznego, jeżeli mówimy o adaptacjach naszej polskiej literatury.
Projekt może się udać właśnie w Gdyni, to jedyny, jak mówią jego twórcy, tak niezależny artystycznie teatr muzyczny w kraju.
Tego rodzaju zespół, jaki posiada Teatr Muzyczny w Gdyni, to jest jedyny zespół na świecie. Naprawdę, mówię serio, bo nikt nie może sobie pozwolić na y, taką przestrzeń a, artystyczną i, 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 i właśnie i szkołę, i ilość artystów, śpiewaków, i aktorów, i, i, i chóru. Są wprowadzane nowe tematy i, i, i nowa muzyka oczywiście też, i, no, nowa choreografia. Ten balet klasyczny i, i, i taniec oparty na klasyce to już dawno jest nieprawda. W tej chwili tych rodzajów tańca jest ogrom, prawda? I to wszystko, to wszystko sprawia, że jesteśmy cały czas na bieżąco z musicalami.
Dzisiaj ludzie, którzy jeżdżą po świecie, mają dużą możliwość obserwowania takich zjawisk, jak właśnie musical, coś, co jest związane chociażby z tym, że przyjeżdża się do Paryża i się idzie do Moulin Rouge czy do Folies Bergère, prawda, i ogląda się ten gatunek, który właśnie niesie to, co się nazywa rozrywką. Ludzie bardzo często są zmęczeni przeżywaniem pewnych dramatów osobistych w życiu i ten gatunek rozrywki, no nawet chociażby wziąć pod uwagę programy muzyczne, tam gdzie mamy do czynienia z ruchem, ze śpiewem, ludzie to lubią.
W dwa tysiące szesnastym roku czeka nas jeszcze między innymi premiera we wrocławskim Kapitolu. Na dużej scenie zadebiutuje sztuka Tomasza Manna i Agnieszki Glińskiej Liżę Twoje serce. Rzecz dzieje się we Wrocławiu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a na październikową premierę czekamy z niecierpliwością.
Latem w kinach panuje zazwyczaj rozrywka. To jesienią przychodzi czas mocnych premier. Tak będzie także w tym miesiącu. Już dziś premiera Giulietty Pedro Almodovara.
Pokazywana w konkursie głównym na festiwalu w Cannes Giulietta w reżyserii Pedro Almodovara to długo oczekiwany powrót hiszpańskiego mistrza na srebrny ekran. Film to historia matki desperacko poszukującej córki. Obie nie widziały się od wielu lat. Filmowa adaptacja książki wyróżnionej literacką Nagrodą Nobla to triumfalny powrót Almodovara do tematyki wielkich ludzkich namiętności. Najnowszy film Pedro Almodovara można oglądać już od dziś. Tymczasem na jedną z najciekawszych polskich premier września będzie trzeba poczekać jeszcze kilka tygodni. Ostatnia rodzina to pierwszy tak pełny film biograficzny o losach rodziny Beksińskich. W rolę Zdzisława, słynnego malarza, wcielił się Andrzej Seweryn. Tomka Beksińskiego, dziennikarza muzycznego, zagrał Dawid Ogrodnik, Zofię Beksińską Aleksandra Konieczna. Film opowiada skomplikowane losy słynnej rodziny Beksińskich na przestrzeni blisko trzydziestu lat.
Ja mam scenariusz. Scenariusz napisany przez pana Bolesto, który jest fantastycznym scenariuszem. Mam znakomitego reżysera, Janka Matuszyńskiego. Mam operatora, autora zdjęć, Kacpra Fertacza. I mam wreszcie wspaniałych partnerów.
Przed oficjalną polską premierą film będzie można zobaczyć także na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, którego początek już dziewiętnastego września. Wydarzeniem tego festiwalu będzie także specjalny pokaz filmu Smoleńsk Antoniego Krauzego. W Gdyni widzowie zobaczą go dwudziestego pierwszego września. Oficjalną polską premierę kinową zaplanowano na dziewiątego września. Jak powiedział dyrektor artystyczny Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni Michał Oleszczyk, nie ma w polskiej historii ostatniego półwiecza wydarzenia równie traumatycznego jak katastrofa smoleńska. Dlatego uważam, że pierwszy film fabularny podejmujący się jej przedstawienia powinien zostać pokazany w ramach najważniejszego polskiego festiwalu.
Tegoroczna dwudziesta czwarta już odsłona Europejskich Dni Dziedzictwa będzie miała miejsce w skansenie archeologicznym Karpacka Troja w Trzcinicy koło Jasła.
Europejskie Dni Dziedzictwa to ważne wydarzenie dla muzealników i twórców sztuki w całym kraju. W ich ramach można bezpłatnie zwiedzać zabytki, odwiedzać muzea i brać udział w licznych wydarzeniach edukacyjnych. Początek września to także Narodowe Czytanie. Za sprawą kolejnej edycji trzeciego września cała Polska czytać będzie Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Z tej okazji między innymi w warszawskim Pałacu Rzeczpospolitej będzie można obejrzeć bezcenny rękopis powieści. We Wrocławiu natomiast pięćdziesiąta pierwsza odsłona Wratislavia Cantans, pasję Bacha, msza koronacyjna Mozarta, symfonię Beethovena oraz wiele nowych osobowości muzycznych. W roku Europejskiej Stolicy Kultury we Wrocławiu tytuł festiwalu to Europa Cantans.
Dźwięków z odległego od muzyki klasycznej bieguna będzie można posłuchać w Bydgoszczy. piętnastego września rozpoczyna się tam Międzynarodowy Festiwal Muzyki Współczesnej i Sztuk Wizualnych Mózg Festiwal. Wrzesień to także dobry czas dla wielbicieli twórczości Krzysztofa Kieślowskiego. Narodowy Instytut Audiowizualny specjalnie z okazji Roku Kieślowskiego przygotował maraton filmów reżysera online. Przez dwa tygodnie od dziewiątego września w internetowym serwisie Ninateka będzie można legalnie i nieodpłatnie obejrzeć część filmów reżysera.
Tysiąc tancerzy, dwudziestu sześciu najlepszych nauczycieli z całego świata, czterdzieści technik tańca od baletu po hip-hop. To wszystko złożyło się na międzynarodowe warsztaty tańca współczesnego Dancing Poznań.
Dancing Poznań, bo teraz tak nazywają się i Międzynarodowe Warsztaty Tańca Współczesnego, już w tej chwili też Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca. Kiedyś miało być to biennale, czyli co dwa lata, bo kto tu przyjedzie do Poznania, jeszcze będzie za to płacił, zwłaszcza jak jest profesjonalistą i za chwilę ciężki sezon. No ale okazało się po pierwszym biennale, że nie może być biennale, że musi być co roku. No i tak trwa to dwadzieścia trzy lata. A ja nazywam to jakimś wehikułem, który przewozi najróżniejsze pomysły, marzenia, a przede wszystkim niesamowitą energię, czyli jest to rodzaj lawiny, która spada i toczy się po pewnych kamieniach, ale ten tor, jak u Miłosza zresztą, no, tak się zmienia, po jakich toczy się kamieniach. I co roku toczy się po innych.
Przede wszystkim ta atmosfera, są niesamowici ludzie, ludzie prowadzący przede wszystkim, to są wulkany energii. Tutaj przychodzi się na zajęcia, można przyjść smutnym, a wychodzi się i jest się zmęczonym, ale jest fantastycznie szczęśliwym człowiekiem.
Oderwanie od rzeczywistości. Pierwszy raz przyjechałam w dwa tysiące siódmym roku i przyznam szczerze, że bardzo się bałam i teraz już się nie boję. Przyjeżdżamy z koleżankami, żeby posmakować Poznania, tańca, lata, bo tu czujemy się jak na południu Europy, jest przecudownie po prostu.
Spróbujcie kontynuować tą pracę we własnym tempie oddechu.
Chodzimy tutaj do szkoły baletowej tak na co dzień i to jest dla nas takie przygotowanie przed rokiem szkolnym.
Żeby się trochę porozciągać i żeby te pierwsze zakwasy były w wakacje, a nie podczas roku szkolnego.
I tak, rozruszać się.
Jeśli człowiek przyjeżdża, czy profesjonalista, czy miłośnik, czyli amator, a, i sam próbuje tańczyć, to chętnie jeszcze zobaczy, jak inni tańczą, czyli podczas festiwalu na dwóch scenach możemy zobaczyć spektakle i bardziej kameralne, gdzie jest bliższy kontakt z widzem. Co roku jest coraz więcej takich uczestników, którzy ani nie wstydzą się swojego ciała, ani właśnie swoich umiejętności, tylko pokazują wielką radość. I to jest taka energia, która Nam, którzy się tym zajmujemy zawodowo, no daje taki powód, a po co my to robimy? Właśnie dla nich to jest i nasza publiczność, i zrozumienie, że taniec daje bardzo wiele, bo to jest fakt, mogę to powiedzieć w wyniku całego swojego życia.
Dzisiaj żegnam się z Państwem legendarnymi ostatnimi słowami Goethego, więcej światła, bo na koniec pozostawiam z obiektami jedynego takiego festiwalu Skyway, który kilka dni temu zakończył się w Toruniu. Do zobaczenia za tydzień.